Panie Janie, Larmodzieje pozwalają wszystko, co żeśmy zagrali, udostępnić w internecie. Nie ma problemu.
Dziękuję bardzo za pozwolenie. Postaram się nie zawieść.
<laughs> Pozdrawiamy.
Amen.
Czyli rechtory z Chorzowa, ale to było dawno. <laughs> Zagramy Państwu trzy utwory Katarzyny Gärtner. Ona nie była ze Śląska, ale tu całe życie mieszkała i kochała Śląsk. Akurat te trzy utwory dała napisać gorolom z Warszawy, także one nie będą po śląsku, może nawet lepiej. Ale w końcu zaśpiewali je po raz pierwszy ludzie ze Śląska, na przykład Mirek Breguła, ten pierwszy, który usłyszymy, czy Rysiu Riedel z Chorzowa. I to już było słychać, że to są chłopcy od nas. Także mam nadzieję, że po nas też będzie słychać. Zapraszamy na trzy wspomnienia po Katarzynie Gärtner.
Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie, dziewczyny, czekajcie, kobiety, na swego miłego. Zapalmy więc słońca pod ziemią na ziemi. Gdy nasi wracają, gdy nasi wracają do domu zmęczeni. Świeć się, świeć, lampko świeć, poprzez mgłę, poprzez dym każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom, tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę, w niedzielę, yeah, pójdziemy parami spojrzeć na świat, widzieć, jak ptak lecieć obłokami. Każemy piwa. Niech złotem pociecze, wypijmy je, niech pieni się srebrzystym powietrzem.
Śpiewamy razem.
Świeć się, świeć, lampko świeć, poprzez mgłę, poprzez dym każda z was czeka na dłonie swy. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom, tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, nikt większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, nikt większej wierności w świecie nie zobaczy. Nie, nie, nie.